Uważajcie. Kto promuje, kto promuje Konfederację? Bosaka, Mentzena, a przy okazji Brauna i Winnickiego, którzy uczepili się i trzym, nie puszczą, trzymają się, trzymają się, bo im jest, bo to interes jest po prostu ich. Money kropka p l z dwa tysiące dziewiętnastego roku. George Soros stoi za zakupem Radia Z. Już Państwo kojarzycie fakty? To, co zrobił z nami Balcerowicz, w zasadzie już z naszymi rodzicami, tak? E, to był skandal. To, to było bestialstwo. E, a z nami, a z nami pośrednio, bo potem, teraz, teraz nie mamy szans we własnym kraju. E, Tygrys opanował już całą klatkę. E, a te reformy to nie były reformy Balcerowicza, to były reformy Zaksa i Sorosa. Zaksa i Sorosa. A potem je nazwano reformami Balcerowicza. I dziś już widzimy, że kumpel Sorosa, pan Balcerowicz, promuje Konfederację. Jakiego dealu dokonali, że tak ładnie im się, jakie warunki postawił Balcerowicz za tą promocję. No chyba że Balcerowicz to dobry człowiek i tak docenił, docenił talent pana, pana Mentzena. A może, proszę Państwa, a może skoro Mentzen tak wyciska ze swoich pracowników pełna dyspozycyjność, praca ponad miarę za trzy tysiące, to, to może, to, to może wiecie, może nawet, może nawet umowy nie było. Ci to dopiero będą po nas jechać. Będą jeszcze lepsi niż Morawiecki. Tak, proszę Państwa. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Soros kupił Radio Z. Wpakował tam dwieście milionów złotych. I to już widać. Eleganckie studia, dobrze opłacani dziennikarze z pierwszych stron gazet. A wszystko kosztuje, to wszystko kosztuje. Bez tych pieniędzy nie dali, bez pieniędzy Sorosa nie daliby rady. Rozumiecie? Dlatego dziś takie fajne wywiady robią. Dlatego dziś można ich e, pompować. Ewidentnie pieniądze Sorosowe stoją za zwyżką notowań Konfederacji. Ewidentnie.